A co my robimy tak na co dzień? No bo wiecie, uratować kota to znaczy nie tylko go zabezpieczyć, ale też trzeba się nim zaopiekować, wyleczyć, yy, karmić codziennie, sprzątać kuwetę, yy, potem znaleźć odpowiedni dom i wyadoptować. I cały ten proces zajmuje czas i tak na co dzień jest dość monotonny. Ale na przykład dzisiaj. Ja byłem w kociarni z Martą o dziewiątej, daliśmy śniadanko. Potem na dziewiątą czterdzieści Marta pojechała z Lokim na takie szybkie badanie krwi, żeby sprawdzić, czy poziom kreatyniny spada. Potem Marzena przyjechała po Lokiego i na czternastą zawoziła go do Gdyni. No my jesteśmy w Gdańsku, więc do Gdyni jest kawałek. Potem Natalia pojechała z Karmelką na piętnastą na szczegółowe U S G. Kiedy Loki był już po badaniu T K, Marzena pojechała po niego znowu i przywiozła do kociarni. W kociarni była już druga Natalia, która przyszła na wieczorny dyżur, a taki dyżur to jest sprzątanie kuwet, dawanie jedzenia, wydawanie leków, no i socjalizacja, bo wiecie, z większością naszych kotów trzeba codziennie pracować, żeby były postępy. Teraz jest godzina dwudziesta druga trzydzieści, ja przyszedłem jeszcze dać Karmelce leki, no a w międzyczasie Marta, Oliwia i ja przygotowujemy się na targi, na których będziemy sprzedawali nasze gadżety. No bo wiecie, na karmę też trzeba zarobić. Oprócz tego każdy z nas ma swoje codzienne prace, żeby zarobić na swoje jedzenie i mieszkanie. No i tak to się kręci. Jeśli chodzi o Lokiego, w wynikach krwi kreatynina dalej jest dwa przecinek cztery. Warunek do badania był taki, że spadnie poniżej dwóch, ale weterynarz zdecydował, że to już nie spadnie po samych kroplówkach i jeśli jest wskazanie do T K, no to trzeba to zrobić. Opisów T K jeszcze nie mamy. Wiemy, że został pobrany wycinek z nosa do histopatii, ale wycinka z wewnątrz nosa nie pobierano ze względu na niewielkie zmiany. Nie wiem, co to znaczy jeszcze, ale podejrzewam, że gdyby to był chłoniak, to by było od razu napisane. Więc czekamy na opis, może jutro będzie. Loki ma założony wenflon, bo jutro pojedzie na kroplówkę dożylną. No czuje się trochę słabo, ma mniejszy apetyt, ale zjadł. Jeśli chodzi o Karmelkę, no to w zeszłym tygodniu napędziła nam niezłego stracha. Po zabiegu przez pierwsze kilka dni wszystko było ok i nagle zaczęła być apatyczna. Zaczęła mniej jeść, chować się, więc to były sygnały, że coś się dzieje. Pojechaliśmy na U S G, tam wszystko było ok, dostała kroplówkę. Na drugi dzień dostała gorączki, więc pojechaliśmy już do T K W w Gdańsku.
Tam dostała leki, na drugi dzień znowu tam wróciliśmy, bo gorączka nie spadała. No i w piątek została przyjęta na szpital. Na szpitalu była jedną dobę, tam udało się gorączkę opanować. Cały czas robiliśmy badania U S G, żeby sprawdzić, czy nie zbiera się płyn. Płynu nie ma, mimo to było podejrzenie F I P. Dopiero w tą środę dostaniemy wyniki, ale na tą chwilę po szczegółowym badaniu U S G wychodzi na to, że problem jest z jelitami, więc obecnie podejrzewamy atonię przewodu pokarmowego. To jest takie rzadkie powikłanie po znieczuleniu ogólnym, ale, ale się zdarza. No, podejrzenie jest takie, bo dziś była na czczo, nie jadła od wczorajszej kolacji, a mimo to w układzie pokarmowym, ym, było jedzenie w różnych miejscach. Więc dostała na to zastrzyki, jutro jedziemy na kolejne U S G i sprawdzimy, czy pomogło. No dzisiaj czuje się już lepiej, ma lepszy apetyt, trochę się już bawi, więc mam nadzieję, że już będzie dobrze. Dziękujemy naszym patronom. Pamiętajcie, że jeśli chcecie dostawać, e, aktualizacje zaraz po nagraniu, możecie zostać patronami. Możecie też wejść na naszą stronę niekochane kropka p l i tam w zakładce jak pomagać dowiecie się, jak możecie nam pomóc. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Pa, pa!